Lubimy pieniądze, ale nigdy ponad braci. Miałem fajne plany, ale wszystko zjebał COVID. Ziomal prawie stracił firmę przez ten polski syf. W sumie najważniejsze, że jesteśmy wszyscy zdrowi. Wpadamy na balet, nie zakładam Balenciagi. Mam na sobie bluzę klucza, a nie żadne puste znaczki. Fajnie dziś wyglądasz i masz całkiem w porządku dziaby. Fajne masz paznokcie i naprawdę ładnie tańczysz, ale mi to nie wystarczy, bo nie jestem pierwszy lepszy. Na frajera nie trafiłaś, więc już kończ teatrzyk. Otwieram notatki, znowu płoną kartki. Mam swoją ekipę i nie potrzebuję ciebie. Nienawidzę edukacji, jestem jak jebany self-made. Wszystko co umiem, to się nauczyłem sam. Moi ludzie wchodzą z buta, ja się czuję tak jak tupa, kiedy buja ich ta nuta, kiedy lecą wersy z klucza. Ona chciałaby być tutaj, ale nie ma wejścia, suka. Nikt cię z nas nie będzie pukał, bo to nie twój pułap. Bo to nie twój pułap. Ej, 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 ja. Chciałaby być z nami, ale nie ma wejścia lala. Ja i moi kumple, cała reszta się oddala. Nawiedzamy sklepy i skupujemy alko. Wiem, że się prosisz, nie masz wejścia z koleżanką. Chciałaby być z nami, ale nie ma wejścia lala. Ja i moi kumple, cała reszta się oddala. Nawiedzamy sklepy i skupujemy alko. Wiem, że się prosisz, nie masz wejścia z koleżanką.
Mam flashback i znowu tak jak flashbang mi wchodzi. Patrzyłem przed siebie i dałem się zaskoczyć. Moi bracia stoją dumnie, jak trzeba to mnie ogarną. Jak nie mamy lokalu, wieczór przelecimy pandą. Mam parę pomysłów, kaska zgadza się na wszystko. I nie to, że ją pytam, kupię graty. Wiesz, jakoś tak wyszło, ja z moją ekipką lecimy śmiesznie, choć jak trzeba to jest sztywno. Yo. Nie kręć mi się lala, chociaż na większość pozwalam. No to trzymaj mi się z dala od mojego Majka Wara. To jest dama moja zgraja, napierdala żaden fajranty. W sumie kiedyś tak leciałem, dzisiaj piszę wersy kraulem. Na bezdechu lecę dalej, mam zajebistą ferajnę, a ty dalej lecisz z dubem. Moje logo otwiera drzwi, więc mam sporą przewagę. Tu marka na wielką skalę, więc na skalę stawiam ten fundament. Chciałby być nami, ale nie ma wejścia. Ja i moi kumple, cała reszta się... Nawiedzamy sklepy i skupujemy. Wiem, że się prosisz, nie masz wyjścia. Chciałaby być z nami, ale nie ma wejścia lala. Ja i moi kumple, cała reszta się oddala. Nawiedzamy sklepy i skupujemy alko. Wiem, że się prosisz, nie masz wejścia z koleżanką. Warszawska wieża hajfla, kulturalna. Zimną perłę ma ulubiona barmanka. To chyba idzie szósta i jak patrzę na Mieszka, to wiem, że zapowiada się siódemka. Żaden lesz nie ma podejścia, bo pcham to na ulicę. I to jest oczywiste jak to, że śnieg nie przyjdzie.
Śnieg nie przyjdzie, no bo mamy ogień w wersach. Robimy piosenki, kiedyś będę wielki. Nie mam talentu, to wszystko ciężka praca. Uzbrój się w cierpliwość, my rozbroimy scenę. Moi ludzie, moje kultu, moja perła, moje szlugi. Otworzą nam gastro, wlecimy na grubo. Ulubiony browar, popijemy wódą.
Chciałaby być z nami, ale nie ma Ma wejścia lala. Ja i moi kumple, cała reszta się oddala. Nawiedzamy sklepy i skupujemy alko. Wiem, że się prosisz, nie masz wejścia. Yo. Chciałaby być z nami, ale nie ma wejścia lala.
Ja i moi kumple, cała reszta się oddala.
Nawiedzamy sklepy i skupujemy alko.
Wiem, że się prosisz, nie masz wejścia z koleżanką. Chciałaby być z nami, ale nie ma wejścia lala. Ja i moi kumple, cała reszta się oddala. Nawiedzamy sklepy i skupujemy alko. Wiem, że się prosisz, nie masz wejścia z koleżanką.